Siemaneczko ludziska, z strony wasz host Max Nie Umie Grać w kolejnym odcinku, jakby to powiedzieć, e, Crysisa, Remastera. Będziemy kontynuować naszą przygodę w, w tym walniętym miejscu, robić walnięte rzeczy i rozwalimy, będziemy rozwalać tamten śmigłowiec. Okej. Okay. Aha, dobra, jak, ta, jak tam się idzie? O Boże, ta mapa jest zła. Aha. Jest jedna droga, albo jedziemy naokoło. Chodźmy naokoło. Udało nam się to ładnie wykierunkować. Hmm, tędy jest. O, punkt kontrolny, super, to się przyda. Przejedźmy sobie to tak. <laughs> Możemy otworzyć lodówkę całą? Tak. Amunicję, bierzemy wszystko. O, właśnie to chciałem.
<laughs> Hałaśliwe, nie powiem co. Przyda mi się to. Teraz chodźmy wziąć sobie nowy pojazd, świeższy przynajmniej. Weźmy. Idziemy przez mościkiem. Nikt nam już nie będzie przeszkadzał. Dziękuję za punkt kontrolny. Uwaga, stromo. Znam te znaki jako tako. <laughs> Patrol, pat, patologiczny patrol wyeliminowany, jedziemy dalej. Lubię, jak jest dużo punktów kontrolnych.
Nomad, you're closing in on the North Korean compound. We're planning an assault on the island. Any intel you can gather would be a great help. It's heavily fortified, so look for a quiet way in.
Dalej tam żyje? Proszę. Dobra, nie trafi. Do budynku.
<laughs> Jaki, jaki chaos. Lepiej. No, wyłaź mi stąd. Jest. Kolejny snippy, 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 snappy. No i wiadomo. O, już mam ma maksymalnie dobrze. Granaty, amunicja. Jakieś tam strzelby. Granaty. Granatnik, okej. To wszystko, nie? Aha, bo tu jest <laughs> to cholerstwo. Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. To chyba wszystko, nie? Szkoda, że nie mieli... Aha, tam ktoś jeszcze jest. Jak to powiedzieć? Tylko jedno, jedziemy. E, czy mieli to jakiś samochód, którym się wypakowali? Chyba nie. Nie, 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 tu, tu, tutaj jest, przecież ja właśnie weszłem do ich bazy. Tu w którymś jest komputer, jest.
Accessing tactical net.
Pobieranie danych. Ściąganie zakończone.
Get it, Nomad. Nice work. Looks like the enemy forces are concentrated around that mountain. This will help us plan our line of attack. We also have the location of the excavation site.
Okej. No tak, bo to w sumie chodzi o te wykopaliska całe, nie?
You should see the coordinates on your P D A right about now. I suggest you take a vehicle and stick to the road.
I tak też zrobię. Dobra, oni mają tu jakiś vehicle? Chyba nie, będę musiał wziąć to. I gdzie to jest? O Boże, będę musiał całe... Dobra, ja, ja sobie przejdę przez ten mostek tam taki. Gdzieś tam dorwiemy jakiś vehicle. Tak, byłem tutaj. To jak się tam idzie? Mam sobie wskoczyć do wody i sobie przepłynąć? Ej, to będzie chyba najlepszy pomysł. Nie tędy, tylko po prostu jednak... Nie, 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 nie zsuwaj się. A, ja spadnę na dół i tyle będzie z tego. Ej, poczekaj, możemy wczytać? O! Nic. Nic nie widzisz. Po, po prostu pomyliłem drogę. Ta jest najlepiej. Po prostu wczytać ostatni punkt kontrolny. Idziemy tędy. Musimy iść tam. No. Przez te pola przejdziemy i, i trafimy tutaj, dobra. Tam jest jakiś samochód. No nie? E, tu nawet jeszcze jest lepszy. E, oczywiście, że coś musiałem mieszkać po drodze. Się tam sami wysadźcie. Zabijanie was i tak nie ma znaczenia znaczenia. O, mamy punkty kontrolne. Dobrze było wczytać to. A w sumie zasadniczo to ja jadę dalej.
Strickland, approaching the excavation site.
Copy, Nomad. Infiltrate the research dome and get Rosenthal out of there. I'll scramble a V TOL to pull you out.
Super, mamy punkt kontrolny. Najpierw snajperzy, potem cała reszta. To się wsparcie. Coś tu łazi z tym. Podejdzie. Poczekaj, dajcie mi zmienić. O, jest. No. Kto przyjdzie pierwszy?
Cover me while I reload! Taking fire!
Bots are bots.
Engaged.
Czy byłem już w tym budynku dzisiaj? Tak, byłem w tym budynku dzisiaj, wchodziłem do tego kompleksu. Ale to była walka. No tak, jestem. <laughs> Nie, tak się nie otwiera.
General Kyong, listen to me. I'm picking up some very strange readings. We need to know what we're dealing with here before we go on.
I'm tired of delay.
Bardzo dziwne odczyty.
You are never this cautious with any of the other fossils. I know what happened in the Hindu Kush.
That was different. The other samples, the Afghan artifacts, the, the Siberian, they were all fragments. This is the first intact specimen we've ever found. We have to proceed with caution.
There is no time, Doctor. The Americans are already on the island.
I'm not concerned with your diplomatic maneuverings, General.
You should be. Your Pentagon will militarize this project. Do you really think they will allow you the same latitude we have?
I understand. I just need a little more time. My scan is almost complete.
This temple is our only concern. I'm not interested in your fossil, Doctor.
Not just a fossil. A fossilized carbon-based machine. A machine that predates man by two million years.
Nie.
That doesn't matter now. This temple is the source of...
To są ci, którzy budowali piramidy.
Temple? Good God, man, we don't even know what that thing is. If you open it, there's no telling what could happen. Hold on. The first images are coming through. What the? That can't be. There's something moving. But that's impossible. My God, Kyung, you have to stop what you're doing. It's too dangerous. You have no idea what's inside.
Dad, what's wrong?
Helena, you have to stop him. You have to get out of there now. They're still alive.
Who's alive? What are you talking about?
The fossil, it's still alive. It's, oh God!
Dad, we're picking up a microwave burst transmission from your area. What did you do?
Get out of there now! What the? Who are you?
U S Special Forces, we need to get out of here.
Oh, thank God! Kyung has my team, my daughter, up at the mine in the mountains. You have to get to them. I think we've made a terrible mistake. What have I done?
Okej. <laughs> Okay. Flashbang.
Nomad, we're picking up a massive energy spike from the center of the island. What in the hell just happened out there, son?
Rosenthal's dead. His discovery just turned this whole place into an ice cube. They found another relic up in the mountains, a bigger one. We need to get up there fast.
Your bird's on its way, son. We identified a safe L Z a few clicks down the river. You better grab yourself a boat and head down there. I'm seeing heavy reinforcements headed your way. Haul ass, kid. It's gonna get rough out there.
Więc spadamy.
Engaged.
Nic nas tu nie trzymie.
Energy critical.
Gdzie mamy iść? Zanim se pójdę w... Dosłownie. Eee, mamy... A, mówi coś o stat... Okej, więc muszę się tutaj wybrać. To dobrze idę, bo muszę zejść stąd. Muszę... Tu było... Tak, tu był... Dobrze idę, nie? Tak, idę w dobrą stronę.
Engaged.
Łódka była tam. Jestem blisko, bo już przynajmniej dotarłem do brzegu. O, jest ścieżunia.
Engaged.
Powolutku, powolutku do celu. Gdzieś tu powinna być łódka. Powinienem tam ukraść łódkę.
Jest łódka. Spadamy. Docieram do punktu kontrolnego, tak. Musicie się trochę bardziej postarać. Mam tu drugą łódkę, jakby ja bym chciał. Yy, mapa. Jestem blisko, dobra. Do punktu ewakuacyjnego i spadamy stąd. No ładnie tak krąży, tak jak powinno się krążyć zasadniczo.
Nomad, we got the hostage out safely, and your limey friends heading back into the field. Any news on the rest of the research team? Makes sense. Massive K P A buildup in that area. Whatever they're hiding up there, they sure don't want us getting close.
Okej, jestem jeszcze niedaleko. Specjalnie, boss.
To bym wysadziłbym go od razu z rakietnicy, jak poprzedniego załatwiłem. Ale może, można, można to też zrobić tak, można to też zrobić tak. Kurde, to jest naprawdę daleko. I się udało.
Nomad, this is Vulture two six approaching the L Z. Stand by for extraction. Over.
The L Z's still hot. Repeat, L Z is hot.
We can't land until that area is secure. Nomad, clear 'em out.
Aha. I to kolejna misja, tak? Czy po prostu będziemy musieli się strzelać z ludźmi? Dobra, a żeby punkt kontrolny był. <laughs> Więc dziękuję za oglądanie, cześć i czołem, zobaczymy się w następnym odcineczku. Dodałem wszystkie linki w opisie u góry karty na poprzednie odcineczki, które was zapraszam. Stawcie suba, lajka, jeżeli wam po- podobało. Cześć, czołem, pa następnego. Fajnie było, pa, następnego, cześć, pa!